Sat Sri Akal, witam Was w czwartek. Witajcie kochani w czwartek. Dzisiaj wygląda, że będzie dużo się działo. Spodziewamy się gości. Mam też wyjść gdzieś z mężem. Teraz szykuję dzieci do szkoły. Wczoraj trochę zabalowaliśmy na Dzień Kobiet i Holi. E, tutaj mamy resztki pizzy. <laughs> No, trzeba by ogarnąć troszeczkę chałupkę. E, i zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Trzeba będzie też zrobić jakieś ciasto, może jakąś przegryzkę, a za oknem, słuchajcie, śnieg. I to nie lekki, tylko się nasila. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy to widać, ale pruszy równo. Arwiemu ubrałam dzisiaj koszulkę z lechem pod bluzę. Zobaczymy, czy ją potem rozbierze, ale jest tematycznie ubrany. Wiecie, że ja tak lubię. Też było Holi, ale my w sumie nie świętujemy za bardzo Holi nigdy do tej pory. Jak zaczniemy, to zaczniemy. Chciałam w tym roku zacząć, ale akurat przypadło. I w sumie zapomnieliśmy. Ja myślałam, że jest jutro. Jakoś tak mi utkniło w głowie, więc nawet nie, nie, nie pamiętałam na czas, żeby cokolwiek zorganizować. No, ale na razie do tej pory jeszcze nigdy nie świętowaliśmy. Chyba raz zrobiliśmy a la Śmigus Dyngus, bo na Śmigus Dyngus było za zimno i po prostu Holi było jakoś trzy dni później i robiliśmy Śmigus Dyngus na Holi. No. Co do Enai leczenia, no to muszę wam powiedzieć, że te nowe leki no tak średnio działają. Trochę się jej buzia wypogodziła, ale nadal dużo się drapie. I to tak średnio wygląda. Mhm, mhm, mhm. <laughs> Can I get kissy?
Uh-huh.
Mm. In the cheek? Thank you. No, więc y, taki wstępik na ten y, nowy vlog, bo muszę powiedzieć, że ostatnio coś mało nagrywam, bo siedzimy w sumie w domu, taka pogoda. My glasses are upstairs. Y, siedzimy w domu i nic nie robimy oprócz gadania, układania puzli, bo kupiłam <laughs> trzy tysiące puzli, żeby ułożyć z rodzicami. Mój tata i mój mąż uważają, że to strata czasu <laughs> i przestrzeni, ale moja mama i mi się podoba, więc złożyliśmy teraz, bo trzeba, no goście przyjeżdżają, więc tu trzeba zwolnić. Ułożyliśmy takie tacki i, e, no, i będziemy kontynuować jutro. Mamy jeszcze parę dni.
Anaya is doing, Anaya is doing cake, carrot cake.
Say the carrot. Yeah, carrot cake for mommy.
And I need hat.
Mommy, what are you putting?
Look there. And you need apple.
Yes. Mama, what are you doing?
Anaya is doing a cake, yeah?
Yes.
So Anaya have to get prepared. Yes.
Now I do.
Anaya is doing cake.
Mama, I this.
Mm-hmm.
Mama, I this.
You're wearing this. And now, and now say like this. Today, carrot cake. Come on, action. Today, carrot cake.
That's okay.
Today is carrot cake.
That is okay.
Bravo. High five. Okay, now we need carrot.
Yeah, towel, towel. Where are you? Well, it's on my towel. Oh, in the door over, over turn.
Uh, okay.
Mama, no, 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 for.
Huh?
No, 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 towel.
Now we have to peel off. You peel off?
Yeah.
And do it.
Go towel change.
And do carrot cake.
Mama, what are you doing?
<laughs> Surely, peel off the carrot. Show me yourself, Master Chef.
You're not working.
It's not working. You have to try more harder.
Okay.
<laughs>
It's okay.
Arvi? Arvi? Come, come here. Look, look, look. No. Why?
Ah.
Mm.
Oh, no.
Jana, Jana, give us. Say bye bye, Arvi. Mama, bye bye.
Bye bye.
Bye, Mama.
Bye bye, Arvi. It's snowing.
Give, give mommy kissy like this.
<laughs>
Give mommy kissy. No, no, fly kissy.
Mwah. Mwah. Okay. Mwah.
Let's go. Let's go.
Huh? Go, go to school.
Go to the car.
<laughs> Snowing.
You can close it.
Yeah, I do.
Proszę, come on, come inside, please.
<laughs> What he singing?
More?
W międzyczasie robimy herbatkę. Aha, is it more as four already, Anaya?
No.
Okay. Yeah, close, close now. Now take the second one.
Okay.
Enough, Anaya. Your counting today is very bad. Okay, that's it. Now, crush.
Right, right, that was it sitting where I'm sitting.
What?
Uh, now uh, that it sitting, uh, I'm sitting.
Kitchen where Arby sitting?
Yes.
No. Arby is in school. Anaya is in the kitchen, yeah? Bravo!
Let's put it.
Anaya. Mommy help?
No.
Oh. Uh-oh. In. <laughs> Mixing time.
Mixing time.
Mixing.
Mixing.
Blend. Let's blend it in.
Yeah, blend it in.
<laughs> Now we use blender?
Yes.
You like it doing cake?
No, I don't cake.
You like to doing carrot cake?
No, it's not ready yet. How many more?
Uh-huh, you need more?
Yeah.
Mm-hmm.
How to mix.
Mix, mix.
mix more.
Mix more?
Yes.
Then mix more.
Baby? Put baby there.
And baby
Polecaj swojemu synowi na zawsze oddaj. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Do Ciebie, Boże, rączki podnoszę. Enaja.
Enaja, do Ciebie,
Boże, rączki podnoszę. O zdrowie mamy i taty proszę. Także proszę, niech nas od złego na każdym kroku aniołki. Jezus, Maryja, Józefie Święty, Wam oddaję serce, ciało, duszę moją pod opiekę świętą. Nasze, jak to było?
Panie Boże,
nasze, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Panie Boże, nasze życie, pobłogosław też i picie.
I ducha.
This hand. Ducha Świętego. This hand here. Amen.
To i najlepiej wychodzi. O. Starczy.
Nie widać tego śniegu na kamerze, tak jak na tym na żywo.
No a jest. Cukier widziałem, taki tu jest.
No teraz już lepiej widać niż było widać. Ale ja już ten grubszy próbowałam mama uchwycić, wiesz? Rosołek. Było czaj rano. Jest resztka sosu z wczoraj, ale będzie coś innego. A, a gdzie moje ciasto? Moje ciasto marchewkowe. Co dalej? To się zobaczy. Ekipa sprzątająca. Sprzątamy teraz troszeczkę. Trochę gotujemy. Trochę się leżakujemy. Huh? Sleeping? Sleeping? Hmm. Mąż poszedł na wizytę do lekarza. I, i tak dzień na mnie. Arwi jest w szkole. I powolutku do przodu. Już jest godzina. Hmm, która to jest? O, nie mogę zobaczyć. Aha, jedenasta trzydzieści. No więc już goście powinni przyjść gdzieś na trzynastą. Po trzynastej się umówiliśmy na polski obiad. Chyba rosół będzie, a potem nie wiem, albo ta facita, co kupiliśmy, albo schabowy. Kto to wie, czas pokaże. <laughs> Co do słodkiego, no to jest to ciasto. I nie za bardzo wiem, co drugie zrobić, bo Anna nie może mleka, czyli w sumie wszystko kupne odpada. Ciocia dała mi przepis jeszcze na ciasto bananowe, które też jest bez mleka, ale trzeba by się wybrać do sklepu po banany i może zrobić, albo zrobię biszkoptowe muffinki jeszcze, albo nic. <laughs> Się okaże. No. A tak to my leżakujemy. No i troszeczkę chora jest. Dzieci troszkę są takie... Anna szczególnie zasmarkana. A na Arwi był trochę rozkaszlany jednego dnia, ale już mu lepiej. A ogólnie za oknem to wiecie, pada śnieg. Chociaż to kiepsko widać w moim telefonie, ale pogoda jest bardzo taka śnieżna. No, zobaczymy, co ta moja mama wymłodzi w kuchni. Mówi, że chciała pyzy zrobić, ale w sumie to takie na ostatnią chwilę, bo yy, z tymi byzami się nosiliśmy cały tydzień, ale trzeba by iść po świeże drożdże, bo moja mama z proszkowych nie, gdy nie robi, tylko z tych świeżych, a świeże drożdże to tylko w polskim sklepie i tak się kółko zamyka. <laughs> No, w każdym bądź razie Może zrobimy pyzy jutro. Kto wie? Jutro chyba będą placki ziemniaczane, bo takie wielgachne pyry są wielkości, tak wiecie, wielkiej, wielkiej wielkości. <laughs> No. Dzisiaj mówiłam mojemu tacie, że pod filmikiem, jak lecimy do Indii, był komentarz o tym, że ja zawsze taka chichotka jestem, że jak coś mówię, to zaraz się śmieję pod koniec zdania. No i czy to jest tak, że ja się cieszę, że lecę do Indii, czy taka po prostu jestem. I mówię, jak czytam ten komentarz, to mi się kojarzy z moim tatą, bo mój tato zawsze mówił, że ja pod koniec zda- zdania to tak się śmieję, że nie można zrozumieć. I mój mąż też to popiera, że ja po prostu czasami mówię coś mądrego, ale zaczynam się w połowie śmiać i nikt nie może mnie zrozumieć. Tak samo moich żartów, bo zaczynam się chichotać. Ale mówię, na całe dwa lata na YouTubie mam tylko jeden taki komentarz, więc chyba troszeczkę to opanowałam. Mniej się śmieję? O, taki. <laughs> Mój tata mówi, że zawsze kończę zdanie zamiast kropki takie <laughs> no. <laughs> I dzisiaj o tym rozmawialiśmy, że trzeba to bardziej kontrolować, szczególnie jak chcę y, bardziej się rozwijać na YouTubie, to powinnam troszeczkę ćwiczyć, jak mówię, co mówię, trochę bardziej też panować nad przestrzenią dookoła i tak bardziej podchodzić profesjonalnie, bo to już wiecie, niedługo dwa tysiące followersów to zobowiązuje, trzeba do tego podnieść bardziej, podejść bardziej po...
What you making?
I'm making carrot cake.
You making a carrot cake?
Yes.
Oh, very nice. Who can eat this carrot cake?
No, it's the carrot cake together.
We all eat together?
Yes.
Okay.
No ja śpi, a goście przyjechali i jemy rosołek. Up. Hmm. What is this? Play-Doh. And what else is there? Check in the back. Huh? Oh, for Juicy? Straw for Juicy and I? That's good, yeah? Oh, and candy. <gasps> Nice. Jelly, jelly, jelly. No, this is Arvi. This is Arvi. This is Arvi. A tam widziałeś, jaką koszulkę ma Arvi?
No.
Lecha?
Dzisiaj jest mecz, to ten.
No, na mecza Lecha ma koszulkę. Arvi, Lech Poznań.
O. O jest.
O, ale wcinasz to ciacho tej.
No.
<laughs> Calm down, calm down, slow down.
Ej, to.
<laughs> Arvi, smaller.
What is inside? Open it. Take it out. Mm, Play-Doh.
Trzeba robić przed obiadem.
Play-Doh. Jelly?
There is white.
You like it, yeah?
And and and
Another jelly, yay! One more thing.
Look, it's a
It's for your juicy.
it's a juicy bottle.
Juicy bottle with the straw, yeah?
And the egg and the rabbit.
Yes, a rabbit, yeah. Arwi, Arwi. Arwi, Arwi. Żegnam się z wami dwa tygodnie później. No dwa i pół, bo niedziela dzisiaj. <laughs> No, więc to nie nagrywane często wtedy. Teraz jest filmik codziennie od poniedziałku do piątku. <laughs> No, y, ale ja nie lubię potem, wiecie, y, to są takie wspomnienia, to fajnie sobie u, u, utrwalić i... Y, a to, że przeminęło, to już ma opóźnienie, to nieważne. W każdym razie imprezka była super, fajnie się siedziało. Co do naszych planów z mężem, to <laughs> miała, mieliśmy mieć randkę podczas y, przyjazdu moich rodziców.
No i różnie ją odkładaliśmy, zawsze coś, zawsze coś. I byliśmy raz w Tesco. Raz pojechaliśmy na wspólne śniadanie <laughs> podczas mojego męża pracy, ale na to śniadanie nie zjedliśmy. Ale o tym kiedy indziej, bo to jest powiązane z inną historią. A tak to mieliśmy iść do kina, ale no niestety wyszła taka sprawa, że mój mąż się właśnie uczył na tego taksówkarza, co wam zdradziłam już we vlogu nagranym dwa ty- tydzień, ponad tydzień później niż ten filmik, więc teraz już wam mogę powiedzieć, że cały pobyt moich rodziców załatwialiśmy papierologię dla mojego męża do tego egzaminu, więc było napięte, bo się dowiedział, że musi do piątku wszystko załatwić, jak moi rodzice byli. I to było, wiecie, to nie było takie hop siup. W każdym bądź razie, no, a potem dostał, w piątek wysłaliśmy wszystko i dostał automatyczną odpowiedź, że babki nie ma do środy w biurze, a w czwartek dostał maila, że egzamin ma dokładnie siedem dni później, więc <laughs> kolejny był stres. No w każdym bądź razie no przepłaciliśmy to naszą randką, ale dobrze, że udało nam się spędzić trochę czasu z moimi rodzicami i tak dalej. A po drugie, moi rodzice zajmowali się dziećmi, jak ja byłam w pracy, jak mój mąż był w pracy. Jak już mówiłam, ten ostatni weekend to praktycznie po siedem godzin z dziećmi siedzieli, więc wiecie, już brać kolejnego <laughs> czasu po to, żeby pójść sobie do kina, już nie chcieliśmy też za bardzo ich męczyć. No, a że bardzo dobrze sobie radzili, to nie o to chodzi, tylko po prostu wiecie, <laughs> co za dużo, co niezdrowo, więc yy, fajnie, że się spędzili na zabawie i potem mogliśmy spędzić ten czas też z nami, <laughs> dorosłymi. No w każdym bądź razie mm, yy, mam nadzieję, że podobał Wam się taki filmik typu Get ready <laughs> with me for party. Nie wiem, przygotuj się ze mną na imprezę. No, takie pogadunki, poga-, pogaduszki o różnych porach dnia. Najbardziej to chciałam uwiecznić ten śnieg, słuchajcie. To było dwa tygodnie temu, czyli początek marca. Mm, moi rodzice przyjechali trzeciego i lecieli dziesiątego, no to to było dziewiąty, ósmy, siódmy, szóstego marca ten śnieg, tak? Nie. Boże. No w każdym bądź razie. <laughs> A mówiłam, że dzie- dzień po Dniu Kobiet, czyli dziewiątego marca, no. dziewiątego marca, no dużo się nie... A nie, bo ja sobie ubzdurałam to dziesiątego marca, że wyjeżdżali, a to nie tak, bo przecież trzeciego, dziesięć dni to trzynastego. W każdym bądź razie dziewiątego marca był ten śnieg i tam ten ostatni fragment jest z kolejnego poranka, więc trochę ten śnieg padał. Było więcej niż jak padał na naszą rocznicę ślubu osiemnastego stycznia, bo tutaj coś zostawało na tej ziemi, widzieliście na trampolinie, że ten śnieg jednak troszeczkę się utrzymywał, ale to tyle. Więcej nie było, żadnego bałwana <laughs> nie było. No, dobra. Żegnam się z Wami serdecznie i zapraszam na kolejne filmiki, bo po prostu chciałabym to jak najszybciej przerobić i wrócić do aktualnego i myśleć, co ja muszę, co ja bym mogła dzisiaj nagrać, żeby było na kolejny ten. Ale tak to budzi kreatywność. A takie zaległe filmiki zauważyłam, że potem tak średnio się i średnio je oglądacie. Tak samo było z tymi takimi filmikami, co po roku puszczałam z Indii, wiecie, chodzi. Takie bieżące wolicie najbardziej, a teraz, wiecie, jest Wielkanoc, wie, więc chcecie takie bardziej klimatyczne, wiecie, już wiosnę, a nie ten śnieg, więc będę się, nagrywam, nagrywam, nagrywam też y, filmiki, że tak powiem, bieżące i <laughs> montuję stare, nagrywam bieżące i tak widzicie, ostatnio nie wyrobiłam się z montażem tych filmików za pobytu rodziców, więc wrzuciłam Wam bardziej aktualniejszego. Też nie chciałam, żeby za późno po tym Red Nose Day był ten filmik, wiecie, tak staram się, żebyście się nie zanudzili, <laughs> mam nadzieję. No. Zapraszam na kolejny film, prawdopodobnie bardzo szybko, może w ciągu dwudziestu czterech godzin, <laughs> bo staram się teraz powrzucać, jak mówię, jak najszybciej to, co mam, żeby przejść do aktualniejszych rzeczy i wymyślać, co tu dzisiaj nagrać. Dobra, pa pa! Koniec tego gadania.